Cześć, mam na imię Karolina i serdecznie witam Was na moim kanale. Dzisiejszy film jest kolejnym filmem z serii takiej związanej ze studiami, także część z Was też pewnie właśnie znalazła mnie gdzieś na YouTubie przez właśnie te filmy związane jakieś tam ze studiami, jakieś tłumaczenie różnych e, spraw takich studenckich. No i dzisiaj e, robię taki film całkiem poświęcony czemuś, co no, każdego studenta dosyć przeraża, czyli będzie to cały film poświęcony sesji. Część e, takiego wprowadzenia właśnie takich rzeczy związanych z sesją możecie zobaczyć w filmie, w którym opowiadam Wam, co warto wiedzieć przed pójściem na studia. E, u góry możecie sobie kliknąć, ale też całą tą playlistę z tymi studenckimi filmami możecie zobaczyć właśnie na dole. I mam nadzieję, że jeśli jesteście tutaj maturzystami albo licealistami, którzy chcą się coś dowiedzieć właśnie związanego z sesją i czemu jest tak, że na przykład mówi się, że łe, tam matura to tam jest nic, zobaczycie jak będziecie na studiach i jak przyjdzie sesja. No i czemu właściwie się tak mówi? No to, to mam nadzieję, że po tym filmie się dowiecie. Jeśli jesteście już na studiach albo czeka Was pierwsza sesja, to mam nadzieję, że porównacie sobie jakąś tam wiedzę moją z Waszą. Jeśli jeszcze się nie znamy, ja jestem studentką trzeciego roku na Politechnice Wrocławskiej. No i część też takich rzeczy może się różnić między uczelniami. Na każdej uczelni jest inaczej, na każdym wydziale przypuszczam, że też jest inaczej. Ja mówię tak, jak na przykład jest po prostu u nas. I też część z Was zadała mi kilka pytań na Instagramie moim, na którego też Was serdecznie zapraszam. I też postaram się odpowiedzieć na te pytania na końcu tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, no i zapraszam do oglądania. Na początku w ogóle zacznijmy od tego, czym jest w ogóle ta sesja egzaminacyjna, bo często jest tak, że się mówi, że Jezu, sesja jest taka straszna, no ale co to w ogóle jest? No i sesja to jest taki okres w życiu studenta w takim kalendarzu akademickim, kiedy po prostu należy zdać wszystkie przedmioty, na które uczęszczaliśmy w danym semestrze. No i jak wiecie, na studiach jest coś takiego, że mamy dwa semestry jakby w ciągu roku, no i na każdym semestrze mamy inne przedmioty. No i wiadomo, że w takim razie sesja będzie dwa razy w roku, czyli będzie sesja zimowa i sesja letnia. No i ogólnie wyobraźcie sobie, że tak jak jest się w liceum, czy w technikum, czy w ogóle w szkole jeszcze, no to jak bierzemy udział w lekcjach, no to w ciągu jakby roku, w ciągu semestru, no zdobywamy jakieś oceny, czy za kartkówki, czy za sprawdziany i tak dalej. No i później jakby łatwo jest tą ocenę nam wystawić. Na studiach nie ma czegoś takiego, że wiecie, jeśli na przykład są wykłady, no to zdarzają się jakieś wejściówki, ale raczej nie ma czegoś takiego, że jakoś mocno gromadzi się te informacje jakoś tak na bieżąco, że na przykład jest sprawdzian jakiś i ten materiał się dzieli, później jest sprawdzian następny i się dzieli. Właśnie chodzi o to, że sesja to jest egzamin z całego roku. Mówiąc roku, mam na myśli semestr. No i trzeba po prostu tą wiedzę całą zgromadzić i napisać później egzamin. W czasie trwania w ogóle tej sesji no jest na przykład tak, U nas na przykład jest, że sesja trwa tam trzy pierwsze tygodnie lutego i wtedy po prostu nikt nie ma zajęć na uczelni, tylko się chodzi i zdaje te egzaminy, zdaje lub nie zdaje. W moim przypadku w ogóle było tak, że takie ważne egzaminy, te taką typowo egzaminy w sesji, zdawało się z tych takich przedmiotów, które są wykładami i na przykład były to przedmioty w stylu analiza, były to przedmioty w stylu algebra i wtedy po prostu typowo w tej sesji był taki wielki egzamin, trzeba było no, się dosyć ładnie ubrać. Kiedyś to było tak mocno egzekwowane, że wiecie, trzeba było się ubrać na galowo, na ten egzamin i tak dalej. Wydaje mi się, że teraz wystarczy po prostu ubrać się elegancko. W każdym razie u mnie się to tak sprawdziło, no raczej tam dresy czy coś, no myślę, że nikt Was nie wyrzuci, chyba że jest jakiś mocno czepiający się wykładowca, ale no myślę, że byłoby odpowiednio ubrać się po prostu elegancko. No i u nas po prostu były te egzaminy z tych przedmiotów wykładowych, no a na przykład ćwiczenia czy inne takie projekty i tak dalej, no to się zaliczało po prostu na ostatnich albo przedostatnich zajęciach. No i z ćwiczeń na przykład mieliśmy kolokwium, czasami też ćwiczenia były akurat podzielone, dwa były kolokwia na pół po prostu i wtedy było łatwiej w miarę ten cały program sobie ogarnąć. No a z wykładów właśnie to było takie już bardziej <laughs> taka, wiecie, otoczka. No to było dosyć moim zdaniem stresujące. No i ja miałam przyjemność lub nieprzyjemność pisania na pierwszym roku właśnie egzaminu z algebry i wiadomo, że często jest tak, że studenci, ja jestem też oczywiście jedną z tych osób, które nie robią zawsze wszystkiego na bieżąco i później cały materiał trzeba po prostu wykuć przed egzaminem, no a wiadomo, że te, ta sesja jest z wszystkich przedmiotów, więc później tego wszystkiego tego materiału się po prostu zbiera i ciężko jest to ogarnąć, także naprawdę okres sesji, tak jak wszyscy mówią, że to jest no najgorszy okres, no to mogę potwierdzić, no bo wiecie, macie na przykład, nie wiem, dziesięć przedmiotów, każdy musicie wykuć, e, no i to się wszystko zbiega w czasie, bo na przykład potrafią być egzaminy jeden po drugim, jakieś kolokwia, jakieś zaliczenia i tak dalej, także no powiem Wam, że jest masakra. Dlatego zawsze <laughs> warto się uczyć na bieżąco, ale wiadomo, że nikt tego <laughs> nie robi, także później no jest trochę problem, żeby to wszystko zaliczyć. No i jak już mówiłam, właśnie kiedy trwa sesja, to po prostu nie chodzi się na żadne zajęcia, to znaczy na przykład jeśli uda Wam się coś zaliczyć przed sesją, e, jeśli uda Wam się na przykład wszystko pozdawać typowo, no to na przykład u mnie się zdarzało, że miałam cały luty wolny, e, no bo wszystko mi się udało zaliczyć przed sesją, czy tam w jakichś terminach pierwszych, czy coś takiego. Czasami zdarza się, że na przykład jest ileś terminów egzaminów, jest termin pierwszy taki, wiecie, no już odpowiedni, na który się powinno przyjść i ewentualnie jak tam nie pójdzie, to jest termin drugi. A czasami zdarza się, że wykładowca czy tam prowadzący robi jeszcze termin tak zwany zerowy. Dostałam też radę właśnie, żeby powiedzieć Wam, że no warto czasami, jeśli na przykład zdarza się sytuacja, że możecie iść na termin zerowy i nie ma to konsekwencji, to znaczy, że na przykład jeśli nie zdacie, to macie tylko termin już pierwszy, A czasami jest tak, że na przykład ten termin zerowy jest taki, wiecie, że jak nie zdacie, to i tak możecie iść na ten pierwszy i drugi, więc jeśli tak jest, to warto iść po prostu zobaczyć, jak w ogóle to wygląda, jak te pytania wyglądają, może coś akurat uda Wam się napisać, może będziecie kogo, siedzieć koło kogoś, kto akurat umie. Tutaj nic nie sugeruję, ale wiecie, czasami e, tak jest, więc warto spróbować zorientować się właśnie i korzystać z tych terminów zerowych. Oczywiście głupio by było iść na termin zerowy nie mając jakiejkolwiek wiedzy, ale myślę, że te terminy zerowe też, też warto gdzieś tam się za nimi oglądać, bo czasami no po prostu uda się zaliczyć przedmiot po prostu wcześniej i będziecie mieć z nim spokój. No i teraz przechodzimy do takiego pytania, czemu ta sesja właściwie jest taka trudna? No i tutaj już myślę, że odpowiedziałam trochę wcześniej, no dlatego wydaje mi się, że sesja jest po prostu trudna, że trzeba opanować cały materiał i nie ma się za bardzo takich ocen poglądowych, kto jak sobie radził w danym semestrze, może ktoś sobie radził super, ale tu mu się noga powinęła akurat na egzaminie, no i można mu zaliczyć to. No to raczej po prostu albo, albo zdasz ten egzamin a, i zdasz przedmiot, albo nie i musisz ten przedmiot poprawiać. No warto też zwrócić uwagę, tak jak też mówiłam, że po prostu wtedy te wszystkie egzaminy się zbierają. No i to nie jest tylko jeden przedmiot, no bo jakby był tylko jeden przedmiot do zaliczenia, to by było spoko i w sumie nawet łatwo, w miarę. Sesja po prostu polega na tym, że są wszystkie egzaminy, wszystkie zaliczenia, także no tych, tych wszystkich rzeczy się naprawdę zbiera. Warto też na przykład, czasami u nas akurat tak było, że na przykład mieliśmy ćwiczenia i wykłady. Często się zdarza tak, że e, proponują jacyś prowadzący czy wykładowcy, że na przykład jeśli z ćwiczeń będzie na przykład trzy i pół, no to oni przepiszą tą ocenę jak ocenę z egzaminu z wykładu. Więc warto też e, po prostu starać się, żeby mieć ten przepis, żeby jednak ta ocena była taka, jaką, jaką sobie na przykład tam zażyczą prowadzący, bo to naprawdę jest jakby jeden egzamin, czy tam jedno zaliczenie mniej, e, no co później w sesji jest jednak przydatne. Oczywiście też trzeba mieć na uwadze to, że jeśli tych egzaminów się nie zda, no ileś tam, ile na przykład jest na uczelni powiedziane, jaki jest deficyt, o czym też mówiłam bodajże w jednym z tych filmów właśnie, co warto wiedzieć o studiach, no to jeśli nie zdacie kilku tam egzaminów, które mają tam te punkty E C T S, no to może się zdarzyć, że niestety, ale po prostu już nie będziecie mogli uczęszczać na uczelnię, po prostu będziecie no wywaleni z tej uczelni, no bo jak przekroczycie jakąś ilość właśnie tych punktów, jak nie zdacie iluś tam przedmiotów, no to po prostu podziękują Wam i tyle. Myślę, że powiedziałam o takich rzeczach, jak to wygląda, też no ogólnie inaczej wygląda sesja taka normalna, taka wiecie, typowa, że się idzie na uczelnię, że się pisze ten egzamin, że są zadania jakieś i tak dalej. No a inaczej wygląda sesja zdalna, no bo jednak nie ukrywajmy, wydaje mi się, że sesja zdalna jest jednak dla każdego z nas, każdego studenta troszkę łatwiejsza. I teraz myślę, że Tutaj <laughs> przejdziemy do jakichś tam pytań, które dostałam. Dostałam dwa pytania na moim Instagramie. Jedno pytanie <laughs> jest od mojego znajomego, który napisał, jak zdać przedmiot, którego nie da się zdać. No niestety na to pytanie chyba nie jestem w stanie odpowiedzieć, dlatego że przypuszczam, że jeśli e, miałabym sytuację, że nie da się zdać przedmiotu, to też bym nie zdała. W sensie to jest taki, wiecie, jakiś tam żart, ale no czasami są takie przedmioty, które naprawdę są no, mega ciężkie i ciężko jest je zdać, więc no, pamiętajcie, że nawet jak nie zdacie tam jakiegoś przedmiotu, to i tak możecie go poprawiać, więc świat się naprawdę nie zawali. Drugie pytanie dostałam takie w ogóle, jak wyglądają egzaminy na przykład z chemii, czy tam z analizy. No więc jak wyglądał egzamin z chemii? Ja akurat miałam egzamin z chemii na pierwszym, po pierwszym semestrze. U nas to wyglądało tak, że był ten egzamin z wykładu, po prostu każdy z nas miał tam jakąś inną grupę, siedzieliśmy na wykładzie, mieliśmy kartki, no i dostaliśmy po prostu ileś tam zadań, no i te zadania były różne, z tego co wiem, tam trzeba było trochę opisać rzeczy, a niektóre to były takie typowo jakieś tam, jak się robi jakieś równania chemiczne i tak dalej, no to takie też były zadania. Dało się to zdać, co prawda ja to zdałam dopiero w drugim terminie, ale szło. W sensie z taką wiedzą, którą ja miałam, a ja nie chodziłam za bardzo <laughs> na wykłady jeszcze, jeśli mam się przyznać, więc no dało się to zdać. A druga rzecz, jak wygląda egzamin z analizy, czy tam z algebry, bo te przedmioty się tak w miarę łączą. Y, ogólnie ja miałam sytuację taką, że z analizy mi się udało nie pisać tego egzaminu, co było akurat spoko, bo analiza jest jednak dosyć trudnym przedmiotem y, na pierwszym semestrze. No i po prostu miałam przepis akurat z ćwiczeń, a z algebry niestety musiałam pisać. No i to wyglądało tak, że właśnie też pisaliśmy taki egzamin na sali, no i to już było właśnie w sesji, bo ten z wykładu pisaliśmy bodajże z tego co pamiętam na jakimś ostatnim czy przedostatnim wykładzie i on nie był aż tak ważny jak właśnie ten z analizy, czy tam z algebry. No i właśnie z tej algebry też byliśmy podzieleni na grupy i też właśnie pisaliśmy kilka tam było zadań. No i właśnie mniej więcej chodzi o to, że nawet jeśli macie po prostu egzamin z wykładu, no to po prostu nie jest tak, że na przykład tak jak właśnie się uczycie jakichś takich dziwnych formułek, takich definicji, które, nie wiem, są na przykład jakoś dziwnie matematycznie zapisane, no to tego zazwyczaj nie ma na, tych, na tym egzaminie, tylko po prostu są typowo zadania. No więc kwestia tego, żeby po prostu tak samo jak na ćwiczeniach to zdać tymi zadaniami, trzeba się tych nauczyć robić po prostu zadania. No i w takim razie myślę, że odpowiedziałam już na te wszystkie pytania i myślę, że w miarę Wam gdzieś tam pokazałam, jak wygląda ta sesja. Mam nadzieję, że też no, nie przerazicie się tym, że ja tak mówię, że to jest takie ważne i w ogóle. No, trzeba to zdać. Nikt tak naprawdę nie skończył studiów, no wiecie, tak o, trzeba te egzaminy jednak pozdawać. No i ja na przykład nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, co jest tak naprawdę bardziej stresujące i ważniejsze, czy matura, czy sesja. Moim zdaniem te dwie rzeczy No, są różne i też później wpływają na różne rzeczy. Myślę, że gdzieś tam sobie sami na to pytanie może odpowiecie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że dowiedzieliście się jakichś tam różnych rzeczy, jeśli na przykład nie jesteście jeszcze studentami, albo nie wiem, porównaliście sobie jakieś tam informacje, jeśli już tymi studentami jesteście lub byliście, też czasami może być taka sytuacja. Pamiętajcie o daniu łapki w górę i subskrypcji i też zapraszam Was na mojego Instagrama, bo tam czasami różne pytania zadaję, albo możecie Wy mi zadać w ogóle pytanie, na przykład typowo związane tam z jakimiś studiami. No i w takim razie dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was za tydzień na następny film. Do zobaczenia. Cześć!